Bliższe spotkania w Radiu Olsztyn. Maciek? Maciek, no gdzie jesteś?
Słucham, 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 posłuchaj.
Co ty robisz? Czego słuchasz?
Słyszysz?
Skuter.
Skuter. Skutera można słuchać, a skuter można, drodzy Państwo, u nas wygrać. I to skuter nie byle jaki, bo elektryczny.
To nagroda główna w naszej urodzinowej zabawie Muzyczna Bombonierka, ale nie jedyna nagroda.
No bo do zdobycia będzie też między innymi hulajnoga elektryczna i tablet.
I tablet.
I to są główne nagrody w naszej zabawie w tygodniu urodzinowym, bo kończymy już sześćdziesiąt dziewięć lat.
Bądźcie z nami, słuchajcie uważnie i bawcie się z nami przede wszystkim.
Zapraszamy w takim razie, a my sobie sprawdzimy ten skuter. Jedziesz?
Wskakuję.
Tak.
Maciek, już! <laughs> Już nie chcę, wysadź mnie!
Przemek, gdzie jest hamulec?